Wyspa Świętej Heleny, sto osiemdziesiąt sześć lat po otwarciu browarów tyskich.
Come on, you scurvy scum.
W tym miejscu Napoleon spędzi ostatnie lata swojego życia. Myślami często wracać będzie do szczęśliwych dni, również do tych, które spędził w Polsce. Gorycz wygnania osłodziłoby mu zapewne piwo tyskie, jednakże browary tyskie wprowadzą butelki dopiero w trzy lata po jego śmierci.
Tyskie ma trzysta siedemdziesiąt pięć lat.
Zobacz, jak powstaje najnowocześniejsza technologia. Technologia Samsung. Nieograniczone możliwości. Styl i pasja w każdym detalu. Wszystko, co tworzymy, ma swoją duszę. Dlatego inspiruje i zachwyca. Samsung. Siła płynie z wnętrza.
Austriakom gratulujemy walca.
Długie i mocne. Długie i mocne. Z aktywnym koncentratem z owoców. Pierwszy program, który daje siłę długim włosom. Garnier Fructis długie i mocne. Antyłamanie, antyrozdwajanie, antymatowienie. Garnier.
Polakom gratulujemy żywca.
W najnowszej Pani Domu. Wyjątkowy dodatek. Letnia koszulka na ramionczka w trzech modnych kolorach. Żółta, czarna lub czerwona. A w Pani Domu poleca sałatki. Mnóstwo przepisów oraz komplet łyżek do sałatek. Już w kioskach.
Gdy z remontem chcesz się zmierzyć, wymalować coś odświeżyć, w ręce Śnieżki oddaj sprawę, malowanie zmień w zabawę. Śnieżka Max wydajna, trwała, kolorowa oraz biała.
Oto jak Śnieżka Max idealnie pokrywa ścianę.
Więc pamiętaj o tym zdaniu prawdziwych przyjaciół poznasz w malowaniu.
Śnieżka Max. czternaście gotowych kolorów i śnieżna biel. Śnieżka, przyjaciel domu.
Godojo, zemocie nowego harnosio. Zelepsy i capkę pizga, to trzeba go kurna lać. Dobry ten nowy, trzeba go w mordę lać. Harnaś, piwo po zbóju.
Nowy, a konkretny.
Do samego końca. Ekstra.
Zapalony elektryk, trzynaście tysięcy złotych straty. Ubezpieczenie o wiele taniej. Promocja w P Z U. Zadzwoń zero osiemset jeden sto dwa sto dwa.
Jak to się stało?